Siema. Witam was w ostatnim filmie na moim kanale w dwa tysiące dwudziestym piątym. A kolejne to już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ten film to będzie takie podsumowanie małe tego roku i myślę, że może będzie live albo film na drugi dzień, jeszcze nie wiem. A na pewno będzie najlepsze momenty z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Właściwie to ten film robię dzisiaj nie najlepsze momenty, a ten. Na pewno będzie film z podsumowania trzech lat kanału. O w tym dniu. Bo jak możecie zobaczyć, dziewiątego stycznia będzie trzy lata od założenia kanału. A tak w ogóle mamy już na kanale dwieście trzydzieści pięć filmów. W nowym roku będzie, myślę, że nowy content, ale nie zdradzę więcej. Dzisiaj myślę, że będzie live z Minecrafta i innych gier i będzie shorcik. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. A subskrybujcie, możecie załapkować filmik. A i szczęśliwego nowego roku, do zobaczenia później lub jutro. No to narka. A jeszcze jedno, wbijajcie na live'a i do zobaczenia w nowym roku.